Czyli medycyna estetyczna to nie tylko nasza jakaś fanaberia, ale również zdrowie naszej skóry, bo to też jest bardzo ważne.
A
Ja też między innymi dlatego Ciebie zaprosiłam do tego podcastu, mój kochany Marku, bo jesteś dermatologiem, ja się szalenie szanuję jako specjalistę i z tego zakresu właśnie dermatologii i z zakresu medycyny estetycznej, żeby właśnie pacjentom uświadomić, że medycyna estetyczna to nie tylko y, jakiś zmieniony wygląd twarzy, że to nie tylko właśnie jakieś wymysły, bo, bo nam się w głowach poprzewracało, tylko to jest zdrowie skóry.
oczywiście, to jest profilaktyka.
A zdrowa skóra, no to też zdrowy organizm po części.
Dokładnie. Mhm.
I musimy po prostu o to bardzo mocno dbać i też pacjentom uświadamiać, że jeżeli sobie właśnie wykonujemy, tak jak powiedziałeś, wykonujemy sobie zabiegi nawilżające, no musimy też powiedzieć pacjentom, no, że kremy no, nie przechodzą tak łatwo przez barierę rogową na skórkę. Jeżeli faktycznie chcemy nawilżyć tą skórę, chcemy ją zastymulować, zwiększyć ilość kolagenu, no to nie tylko poprawiamy nasz wygląd, ale również dbamy o nasze zdrowie, bo tak jak wspomniałeś, to działa protekcyjnie na skórę, to działa antyoksydacyjnie i przeciwnowotworowo.
Mhm.
Zgadza się?
Mhm. Zgadza się. Dokładnie tak. To wszystkie zabiegi też, czy, czy też usunięcie we wczesnym etapie danej zmiany, na przykład rogowacenia przeciwsłonecznego, nie powoduje nam później komplikacji w postaci raka kolczystokomórkowego, czyli jednak działamy prewencyjnie.
Czyli nie czekać.
Leczymy i, i jednak dodatkowo jest, mamy, mamy tutaj prewencję w postaci tutaj dość, że w, w ładnego efektu, to zdrowe, zdrowego, zdrowej skóry.